Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj kolejna nowa Kia Sorento, hybryda przygotowana do wydania. Tym razem wersja PrestigeLine z dachem panoramicznym, cyfrowym lusterkiem w kolorze Volcanic Sand. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy sobie ten samochód z bliska. Nowa Kia Sorento, hybryda, czyli jeden sześć turbo, benzyna sto sześćdziesiąt koni, do tego silnik elektryczny. W sumie zespół napędowy ma dwieście piętnaście koni i co najważniejsze trzysta sześćdziesiąt siedem niutonometrów momentu obrotowego, napęd na cztery koła i sześciobiegowy hydrokinetyczny automat, czyli sześć A T. Wersja PrestigeLine z dachem panoramicznym i cyfrowym lusterkiem w kolorze Volcanic Sand. Cena dwieście dziewięćdziesiąt trzy tysiące czterysta złotych brutto finalna. Uzależniona jest oczywiście od formy zakupu, rabatu, negocjacji, dlatego osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Przygotujemy spersonalizowaną ofertę. Ładna konfiguracja. No i to jest dowód na to, jakby przykład udanego liftingu. Jeżeli chodzi o profil, przeprojektowane felgi, felgi dziewiętnaście cali, opona Continental Premium Contact sześć i rozmiar dwieście trzydzieści pięć pięćdziesiąt pięć R dziewiętnaście. Mocno zmieniony przód. No i delikatnie zmieniony tył, a najwięcej zmienia się w środku. Reflektory full L E D, system hamowania autonomicznego, system, e, monitoring ruchu poprzecznego pojazdów podczas cofania, oczywiście czujnik martwego pola z opcją korekty toru jazdy w razie ryzyka kolizji, aktywny tempomat, dwupoziomowy aktywny asystent pasa ruchu. Tutaj mamy radar do hamowania autonomicznego. Kamera trzysta sześćdziesiąt, tu akurat przednia. System zdalnego wjazdu, wyjazdu z miejsca parkingowego lub po prostu w tej pozycji bez przycisków jazdy przód, tył można po prostu sobie uruchomić samochód tak, żeby się już schłodził, żeby klimatyzacja już pracowała. O, aż mi plakietka spadła. Fajne, co? I albo wsiadamy do odpalonego samochodu, albo po prostu z pilota go wyłączamy i zamykamy. Wykończenie wersji PrestigeLine. Chociaż w X L-ce wygląda w zasadzie tak samo. Wszystko wykończone na miękko. Tutaj taka fajna skóra. Przeszycie nitka. Elektroniczna blokada tylnych szyb, tylnych drzwi. Pełna elektryka. Funkcja opuszczania lusterek podczas cofania aktywna, jeżeli którekolwiek z lusterek jest wybrane. Masaż w fotelu kierowcy.
Za chwilę i dwie pamięci fotela. Tutaj ambientowe oświetlenie, tutaj również kolor oczywiście do ustawienia. Regulacja wysokości świateł, otwarcie, zamknięcie klapy bagażnika, trakcję, no i te nowe zegary, cyfrowe zegary pod jedną taflą szkła zakrzywione, nawigacja C C N C.
Kia, movement that inspires.
Kierownica wielofunkcyjna, skórzana, podgrzewana, dwa poziomy podgrzewania. Tutaj drugi poziom asystenta pasa ruchu, aktywny tempomat. Nawigacja z dostępem do internetu z usługami Kia Connect, dwufunkcyjny panel, podgrzewane, wentylowane fotele, selektor zmiany biegów Shift by Wire, tryby jazdy, tryby terenowe, czytnik linii papilarnych, czyli można sobie spersonalizować profile kierowcy, połączyć z odciskiem palca. Z tej strony można również ustawiać fotel pasażera. To sprytne, tutaj z przodu head-up, to za chwilę pokażemy. No i fotel kierowcy. Tapicerka skórzana Nappa, fotel wygodny, dobrze wyprofilowany, z masażem, wentylowany, podgrzewany. No i regulacja. dwanaście płaszczyzn, jeśli dobrze to policzyłem. No i kierownica również w elektryce. Cyfrowe lusterko, dach panoramiczny. Tutaj również wszystko wykończone na miękko, skóra, nitka, przeszycie, skrajne siedziska podgrzewane, dwa poziomy, roletka. Tutaj regulacja kąta nachylenia oparcia, składanie oparć, tudzież przesuwanie fotela, żeby wsiąść do trzeciego rzędu. Dwa isofiksy, w trzecim rzędzie również dwa isofiksy. Podłokietnik, dwa uchwyty na kubek, tyły foteli wykończone plastikiem, podwójna kieszonka, nawiew dla pasażerów z tyłu, tam na dole gniazdo zapalniczki, U S B C, U S B C. Nagłośnienie Bose, to oczywiście wersja PrestigeLine, felga dziewiętnastka. Kamera elektryczna, inteligentna klapa bagażnika, czyli z poziomu komputera można ustawić szybkość otwierania, wysokość otwierania i to, że będzie się otwierała automatycznie po podejściu z kluczykiem do samochodu. Tu jest funkcja wyło-, wyłączenie funkcji automatycznego zamykania klapy. Oczywiście najpierw trzeba ją aktywować w komputerze, a później można ją tutaj na jeden raz wyłączyć. Tu pod tą zaślepką akumulator dwanaście woltów, tutaj zestaw naprawczy, no i dwa fotele.
Nawiew dla pasażerów z tyłu. Tu składanie drugiego rzędu. U S B C, U S B C. Ta kanapa dzielona jest sześćdziesiąt na czterdzieści, czyli można albo tą większą część przesunąć, złożyć, albo mniejszą. Tutaj jeszcze widać są takie uchwyty specjalne, żeby łatwiej było wsiąść i złapać się było czego. No i zamykanie. Ładna chromowana nakładka na progi. No i oczywiście tą roletę by trzeba było wyjąć, wtedy łatwiej by się wsiadało. No i tutaj jest naprawdę duży zakres regulacji. Dach panoramiczny, przednia część otwierana. No, a szyba jest przeciągnięta przez cały samochód. Fotel pasażera, bliźniaczy do fotela kierowcy. Wygodny, dobrze wyprofilowany. No nie ma tutaj masażu. Masaż zarezerwowany jest dla kierowcy. Deska miękka, przeszycie, ambient, schowek. Tutaj wyłączamy poduszkę czołową, jeśli dziecko jeździłoby tyłem do kierunku jazdy na fotelu pasażera. No, tak lepiej. Co powiecie? Światła zdecydowanie na plus. Przód chyba też. Zasiądźmy za kierownicą. Head-up. Obraz z kamer pod lusterkiem, jako obraz z martwego pola. Komputer pokładowy. Przepływ energii. Kompas albo wskazanie z nawigacji. Tutaj informacje z asystenta pasa ruchu. Kamera. Dynamiczne linie. Dwufunkcyjny panel.
Ten selektor zmiany biegów zmienia kolor zależnie od wybranego biegu. Wieczorem byłoby to lepiej widać. Tryby jazdy, tryby terenowe. Dwa poziomy podgrzewania kierownicy, autohold, asystent zjazdu z górki, elektryczny, ręczny, kamera, tudzież przez przytrzymanie tego przycisku włączamy asystenta, czyli mm, przytrzymujemy, wysiądź z kluczykiem, zamknij drzwi, wciśnij przy, trzymaj przycisk parkowania na kluczyku Smart Key. Za chwilę. Lusterko cyfrowe albo po prostu fotochromatyczne, system e-call, no i dach panoramiczny. Przednia część oczywiście otwierana lub uchylana. Do tego wszystkiego roleta elektryczna. Zachęta do aktywacji Kia Connect. Warto to zrobić. Panel startowy. Ustawienia. No trochę jest tutaj do poustawiania. Chyba muszę nagrać filmik z instrukcją obsługi. No ale wnętrze wygląda naprawdę nowocześnie. No i obiecane. No i dajmy na to, że sobie parkujemy. Wjeżdżamy w miejsce parkingowe, w które przycelowaliśmy. Przód, tył, jak chcemy. Przytrzymujemy hold, gasimy i zamykamy samochód. Tym akcentem kończymy dzisiejszy filmik. Dziękuję za obejrzenie. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze, to pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. I do zobaczenia przy następnym filmie. Dobrego dnia, trzymajcie się.
Kia, movement that inspires.